Gratulacje z powodu trzeciego zwycięstwa z rzędu. Myślę, że jak ulał pasuje tutaj stwierdzenie, że to obrona wygrywa mecze.
Na pewno u nas, ty wiesz, szczególnie ostatnie kilka tygodni z nowym trenerem, to on przyszedł od razu mówił, ty wiesz, wygrywamy z obroną, z zbiórkami, się skoncentrujemy na tym, ty wiesz, offense przyjdzie i bardzo zespołowo też gramy ostatnio i zespołowo w obronie, i w ataku i wychodzą właśnie wyniki z tego.
Słabo rozpoczęliście spotkanie, przegraliście pierwszą kwartę, wysoko, bardzo wysoko wygraliście drugą kwartę, znowu przegraliście trzecią i wysoko wygrana na czwartę. Powiedz, skąd taka gra falami?
Myślę, że po prostu w tym sezonie jeszcze tak naprawdę nie zagraliśmy meczu na całe 40 minut. Myślę, że jak zagramy taki mecz 40 minut, to wtedy naprawdę pokażemy, co nasz zespół może zrobić, ale jak na razie, no jak pan mówi, że falami gramy i po prostu musimy to zmienić, bo nigdy nie wiadomo, co może się zmienić i po prostu musimy cały czas mecz ciągnąć, a nie, ty wiesz, 10 minut dobry, 10 minut nie tak dobrze.
Czy myślisz, że jesteście już gotowi o walkę o najlepszą szóstkę? Najlepszą piątkę, przepraszam.
Myślę, że ogólnie jako drużyna mamy talent, mamy trenera, teraz myślę, że naprawdę mamy szansę na szóstkę, jak będziemy tak grać, szczególnie w obronie i będziemy zespołowo grać. Jak tak będziemy dalej ciągnąć, to myślę, że mamy bardzo dobre szanse na szóstkę.
Okej, dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.